Elo. Zrobię sobie przetreningówkę, właśnie sobie poszedłem robić. Może będę miał więcej energii i lepiej będzie mi umysł pracował na tych live'ach, bo ostatnio coś ciężko mi się myśli. Smutna bardzo rzecz, moi drodzy. Jak wiecie, ja przed wielu laty zrobiłem film i dobrze, że się mi za niego dostawało. Natomiast to, co odwalił Prime, o ile to nie jest ustawka, natomiast wydaje mi się, że to nie jest ustawka, no to no wszelkie granice, uważam, są przekroczone w tym momencie, bo nie wiem, czy kojarzycie, ostatnio była sytuacja, że Kasjo zapytał prowadzącego, czy to prawda, że nie wiem, konkubina jednego z właścicieli go łapała za miejsce. On powiedział, że to prawda. Nie robił z tego żadnej afery, po prostu przyznał, że tak, takie coś miało miejsce i podobno go wyrzucili z roboty za to, nie? Czyli dożyliśmy czasów, że nie można mówić już o takich rzeczach, nie? Chłop został złapany, nie robił nawet z tego afery, tylko po prostu powiedział prawdę na programie i stracił przez to pracę. Czyli co? Jak szef ma jakąś konkubinę, to co, ona może bezkarnie dotykać? Nie można o tym mówić? O co tu chodzi? Nie rozumiem tego. <clears throat> Dlatego sobie posłuchamy tego materiału na ten temat, ale uważam, że no jakieś kręgi lewicowe powinny się trochę za to wziąć. Jeżeli to jest wszystko prawda i Rogoziński nie zostanie przywrócony do pracy, no bo on nic złego nie zrobił, to mu bardziej zrobili coś złego, no to no chyba trzeba powiedzieć wprost, nigdy więcej nie będziemy tutaj oglądali programów związanych z tą federacją. Uważam, że Jóźwiak jest po prostu człowiekiem, jeżeli on miał na to wpływ, na to wyrzucenie, a podobno tak było, zaraz będziemy to analizować, uważam, że powinien być skreślony i powinien wylecieć z tych w ogóle federacji. Natomiast mimo, że oni udają, że ta federacja nie jest jego, no to tam każdy w branży wie, że on ma bardzo dużo do gadania w tym Prime. Pewnie też dlatego ten Prime tak wszędzie, nie? No bo tam Jóźwiak ma wpływ na to wszystko.
We wtorek Federacja Fame przedstawiła widzom kolejnego uczestnika turnieju na gali Fame 26, a jest nim zwycięzca poprzednich zmagań w tym formacie, czyli Alberto. Można więc śmiało uznać, że póki co w stawce mamy samych interesujących i mocnych zawodników, a Alberto z pewnością nie jest bez szans w turniejowej płaszczyźnie K1. Tym bardziej, że jak zapowiadał na swoich social mediach, zamierza do czasu gali porządnie przymasować i dobić 100 kg, żeby zwiększyć swoją siłę rażenia na rywali z wagi ciężkiej. Co ciekawe, wygląda na to, że najprawdopodobniej właśnie z uwagi na swoje odstające przynajmniej na ten moment względem
Rogoziński powiedział, że jak Jóźwiak nie odwoła swoich słów, to... A co powiedział Jóźwiak?
innych zawodników warunki fizyczne, Alberto nie był pierwotnie brany pod uwagę do składu turnieju. Jednak zgłosił swoją gotowość w komentarzu na Instagramie federacji pod ogłoszeniem turnieju, pisząc właśnie, że zamierza przymasować i wygrać kolejne zmagania. A już po kilku chwilach zadzwoniono do niego z propozycją. Środowe popołudnie przyniosło kolejne, jeszcze mocniejsze ogłoszenie. Do grona uczestników turnieju dołącza Norman Parke, który z racji na swoje olbrzymie doświadczenie i
Dobra, wleciała przetreningówka, zobaczymy. Ten turniej Fame no to już jakiś enty raz z rzędu te same osoby. Natomiast nie wiem, po co oni tam dają Denisa, skoro jest na przykład Parkę. Jeżeli to prawda, że jeszcze będzie Omielańczuk, No nie, Denis ma chyba najmniejsze szanse w turnieju.
I umiejętność odnajdywania się w każdych warunkach również z miejsca staje się jednym z faworytów całej rozgrywki. Wygląda na to, że jesteśmy świadkami wybuchowo mocnego i bardzo niespodziewanego konfliktu łączącego dwa różne uniwersa na linii Szalony Reporter Doda. Na YouTube'owym kanale Matysiaka ostatnio zawrzało, jako że w krótkim czasie opublikował on 3 wywiady z osobami publicznymi, które łączyło jedno. Wszystkie miały w przeszłości większą lub mniejszą styczność z Dodą i każda z nich zdecydowała się podzielić bardzo nieprzyjemnymi przeżyciami, jakie miały mieć miejsce w ich relacji z wokalistką. Na pierwszy ogień poszedł Łukasz Stępień, były mąż artystki, który w rozmowie z Szalonym wyjawił kilka szokujących informacji. Według jego relacji Doda miała wyjątkowo źle odnosić się do własnych rodziców, spotykać się z mężczyznami za granicą w zamian za pieniądze, sięgać po a nawet przewozić za granicę samolotem. Ponadto podczas jednej z kłótni Dorota miała grozić mu nożem. Cały materiał narobił w sieci ogromnego szumu. Liczba wyświetleń
Oni te odcinki generują w sztucznej inteligencji? Ktoś wie, ten Freak Fight Polska, bo te niektóre zdania bardzo tak dziwnie brzmią.
szybko przekroczyła milion, a komentarze nie milkną do dziś, co dość mocno sugerowało, że Rabczewska nie pozostawi go bez swojej reakcji. Zanim jednak do tego doszło, w kolejnym filmie na kanale pojawiła się Diana, dawna przyjaciółka Dody, która potwierdziła zarzuty Łukasza i dodatkowo wyłożyła na stół kolejne karty. Jej zdaniem Doda miała kilkakrotnie potajemnie dokonać aborcji. Oliwy do ognia dolał materiał numer 3. Tym razem głos zabrała Monika Jarosińska. Opowiedziała, że styczność z Dodą dosłownie zrujnowała jej życie. Według niej wokalistka miała nawet dopuścić się jej względem rękoczynów w jednym z klubów. Po fali oskarżeń i powstałego w ich wyniku medialnego zamieszania w końcu sama zainteresowana postanowiła się odnieść do całej sprawy. W nagraniu, które opublikowała, bezpośrednio zwróciła się również do szalonego reportera. Nie będziemy dokładnie analizować jej wersji zdarzeń, jako że nie wpisuje się to w profil naszego kanału. Ale warto wspomnieć, że Doda całkowicie podważyła wiarygodność osób, które wystąpiły w wywiadach. Nie milknął
O, dobra, to jest ten temat. Zobaczymy, czy tutaj... Ja też pisałem do Rogozińskiego, no on potwierdził, że już nie jest w Prime.
echa głośnej afery obyczajowej wewnątrz Federacji Prime, której kulisy, przynajmniej według narracji Don Kasja, poznaliśmy na poniedziałkowej konferencji przed galą numer 13. Chodzi oczywiście o postawę partnerki Pawła Jóźwiaka, Anny Kokocińskiej, która według Kasjusza i Michała Rogozińskiego miała w przeszłości pozwolić sobie na zbyt wiele względem właśnie prowadzącego Prime'u i na jednej z imprez
Swoją drogą to nie jest pierwszy raz, kiedy Rogoziński nic nie zrobił, a dostaje mu się pod... Bo w Fejmie też była podobna sytuacja, znaczy podobna może nie, ale został oskarżony o pewne rzeczy, których nie zrobił i też niedużo brakowało, żeby poniósł konsekwencje, ale to się jakoś wyjaśniło na szczęście, na jego szczęście, nie? Natomiast teraz ta sytuacja związana z Prime'em, że konkubina jednego z... No, według mnie tam ma jakieś chyba, nie wiem w jaki sposób, ale no wszyscy w branży zawsze mówili, że Prime w jakimś stopniu należy też do Jóźwiaka. No bo kto, gdyby nie należał, no to po co by go tam brali, skoro on żadnych zasięgów nie wprowadza i nic nie wnosi do tej federacji, a jednak dają mu walki wieczoru, to bardziej odstrasza od oglądania, kiedy on ma walkę wieczoru, niż zachęca. No to to jest sytuacja tragiczna według mnie, że chłop nawet nie z własnej inicjatywy, tylko został zapytany na programie, czy taka sytuacja miała miejsce, czy był dotykany. Powiedział, że tak. Nie robił z tego żadnego problemu, tylko powiedział prawdę. No i że za to został wyrzucony, to jest jakaś kpina, nie? Totalna kpina.
Złapać go za w cudzysłowie instrument. Wygląda zresztą na to, że całe zamieszanie, a raczej fakt, iż zdecydował się zabrać głos w tej sprawie, będzie kosztować go głowę. Jako że wszystko wskazuje na to, że został on błyskawicznie zwolniony z Prime'u. W taki sposób na wywiadach tuż po konfie wypowiadał się Paweł Jóźwiak, który podkreślił, że Michał wykazał się brakiem profesjonalizmu i stronniczością. Z Rogozińskim połączono się zresztą we wtorkowy wieczór na antenie audycji Freak Show na kanale sportowym i dziennikarz w odpowiedzi na pytanie o to, czy jest jeszcze pracownikiem Prime'u, przyznał, że o ile nikt oficjalnie nie zakomunikował mu zakończenia współpracy, to wszystko wskazuje na to, że właśnie taką decyzję jego względem podjęto, jako że został usunięty z WhatsAppowej grupy, na której komunikował się z resztą współpracowników.
No i wczoraj zostałem usunięty z tej grupy, no to rozumiem, że to raczej koniec.
Po chwili Rogo przyznał, że zdaje sobie sprawę z tego, iż jego potwierdzenie narracji Kasjusza z konfy było bolesne dla Pawła, jednak został on postawiony pod ścianą i odpowiedział zgodnie ze swoim sumieniem.
Lepiej mi z tym, jak spójnie żyję, nie? Czyli myślę, mówię to, co myślę i tak dalej.
Michał zdementował jednak doniesienia prezesa, jakoby dogadał się on z Kasjem i ukartował tę akcję przeciwko niemu oraz jego partnerce. Chwilę później Rogoziński opowiedział o tym incydencie ze swojej perspektywy, podkreślając, że Pawła nie było wówczas na miejscu, a także, że zareagował zdziwieniem na postawę Ani. Dodatkowo jak tylko Paweł wrócił do towarzystwa, to natychmiast mu o tym powiedział.
Od razu po tym incydencie ja powiedziałem Ance, co ty robisz? Tam było jeszcze kilka osób w pokoju i przyszedł i ja mu to powiedziałem od razu, nie? Że jakby ogarnął tę kwestię. Więc wydaje mi się, że albo mógł też nie pamiętać. Znaczy ja dzisiaj z nim rozmawiałem i powiedział, że faktycznie jak gadaliśmy, to coś tam ten, ale jakby temat zamknięty, słuchajcie. Nie?
Kilka minut później na linii był już Jóźwiak, który potwierdził, że Rogo został zwolniony z federacji w trybie natychmiastowym. Powodem miał być brak profesjonalizmu, który przejawiał się tym, iż jako prowadzący nie prowadził do unikania tematu osób trzecich, mimo że został w tym zakresie dokładnie zbriefowany. A co więcej, cytując Pawła, zagrał w tym temacie pierwsze skrzypce.
Michał był tam w pracy i został dokładnie zbriefowany, że ma unikać wchodzenia w tematy dotyczące
Nie wiem, ja na miejscu Jóźwiaka bym zbriefował swoją dziewczynę, żeby nie łapała za innych mężczyzn. Według mnie to jest takie bardziej priorytetowe. Ja przynajmniej tak bym zrobił na miejscu Jóźwiaka. Natomiast każdy ma swoje preferencje, każdy ma swoje fetysze. Tutaj mamy informację od Kasjusza, że coś takiego miało miejsce. Potwierdził to sam zainteresowany, czyli Rogoziński. I Jóźwiak zamiast porozmawiać o tym ze swoją partnerką, no to zwalnia Rogozińskiego. Przykra to jest bardzo sytuacja, uważam. Nie wiem, czy to nie jest jakieś złamanie jakiegoś... Też nie wiem, jaką oni mieli umowę, nie? No bo to raczej Rogoziński nie był zatrudniony na umowie o pracę, ani nic takiego, tylko podejrzewam, że faktury wystawiał, ale to już trzeba by było pogadać z kimś, kto się zna na prawie. Według mnie jedyną osobą, która tutaj powinna jakieś wyciągać konsekwencje, no to jest Rogoziński, a okazało się, że konsekwencje zostały wyciągnięte wobec niego, mimo że chłop nic nie zrobił.
osób trzecich, a on nie dość, że tego nie unikał, to jeszcze zagrał tam pierwsze skrzypce I wziął udział w ustawianej akcji, która uderzyła bezpośrednio we mnie.
Chwilę później Jóźwiak przyznał, że Rogoziński już wcześniej miał wisieć w Prime na włosku, właśnie z powodu swojego braku profesjonalizmu i słabego przygotowania do programów i co więcej, to właśnie Paweł miał zadbać o to, by go nie zwalniano, mając na uwadze jego kiepską sytuację życiową oraz problemy natury psychicznej.
Utrzymywał się tam tylko dzięki mojej interwencji, bo wiedziałem, że ma ciężką sytuację, że ma swoje problemy psychiczne i tak dalej. Odpłacił mi się w taki sposób, że mi wbił nóż w plecy.
Kilka minut później Jóźwiak zasugerował również, że za podobne akcje Rogozińskiemu podziękowano już w Fejmie i w tak zwanych kuluarach wiadomo, o co chodzi. Na koniec rozmowy Paweł przyznał również, że po tej walce kończy swoją freakową karierę, jako że poszło to już wszystko za daleko. Są wplątywani jego bliscy i nie chce już uczestniczyć w tym uniwersum. W środę na Instagramie do zamieszania wokół Rogozińskiego odnieść postanowiła się również osoba, która swoim pytaniem de facto pociągnęła go w tym przypadku na dno, a więc Don Kasjo. Życiński wstawił się za Michałem przy pomocy rozbudowanego Insta Stories, z którego zacytujemy wam najciekawsze fragmenty. Oficjalnie oświadczam, że wspieram Michała Rogozińskiego, zarówno jako osobę, jak i jako profesjonalistę. Michał cały czas kierował się lojalnością wobec organizacji, zaangażowaniem i konsekwencją w realizowaniu wizji, jaka została wspólnie ustalona na początku funkcjonowania Prime z jej właścicielem. Dziś ta wizja została porzucona. Kierunek, w którym Prime zmierza, nie ma już nic wspólnego z tym, co wspólnie zakładaliśmy i na co się umawialiśmy. Uważam, że Michał został niesłusznie odsunięty za to, że miał odwagę mówić prawdę i bronić wartości, które stanowiły fundament tej organizacji. Potępiam takie działania i publicznie wyrażam swój sprzeciw wobec metod eliminowania osób, które nie zgadzają się na zakulisowe zmiany wbrew pierwotnym ustaleniom. Solidaryzuję się z Michałem. W kolejnej storce Kasjusz zasugerował, że w przypadku odwrócenia roli i płci w tej całej aferze jej odbiór byłby znacznie inny, a kobieta, która byłaby ofiarą tego, że tak to ujmiemy, incydentu, mogłaby liczyć na olbrzymie wsparcie, podczas gdy Rogoziński spotyka się z ostracyzmem i brakiem empatii. Pozostajemy przy przebiegu poniedziałkowego programu Freak Show i przechodzimy do wątku kolejnego gościa, z którym połączono się wówczas online, a mianowicie Wielkiego Bu. Masiak zapytany o to, czy był on w ogóle rozważany jako uczestnik Golden Tournament, przyznał, że zainteresowanie ze strony Fejmu było, jednak takie rozwiązanie zawetował Denis Załęcki, który powiedział, że w przypadku angażu Buły on sam nie weźmie udziału w turnieju. Gdańszczanin dodał też, że deklarację Załęckiego, iż chętnie zmierzyłby się on z nim już w pierwszej rundzie turnieju, można włożyć między bajki. Jeżeli faktycznie Denis Załęcki miał wpływ na
Ta Denis Załęcki to może mieć wpływ, on nie ma wpływu na nic. Nie, ale to jeżeli nie będzie wielkiego Bu w tym turnieju, no to lipa turniej.
W poprzednim odcinku informowaliśmy Was o wieloodcinkowej ustawce pomiędzy Sandrą, Denisem i Amadeuszem Ferrarim, na bazie której Staniszewska i Roślik udawali parę, a nawet wzięli ślub, znajdując się na Malcie. A to wszystko ku rzekomej wściekłości Bad Boya. Wygląda na to, że szopka dobiegła aktualnie końca. Najpierw we wtorkowy wieczór Amadeusz wstawił na swojego Instagrama filmik od Sandry, na którym ta mówi mu, że wraca do kraju, jako że tęskni za Denisem. Ponadto Ferrari dopisał do nagrania, że dał się oszukać, a Staniszewska na do widzenia ukradła mu gotówkę oraz biżuterię o łącznej wartości 350 tysięcy euro. Z kolei w środowe popołudnie Denis opublikował na swoim Instagramie długie nagranie, w którym przedstawił oficjalne stanowisko w sprawie wydarzeń z ostatnich dni. Na początek filmu sprawiał wrażenie osoby zranionej i przyznał, że związał się z niewłaściwą kobietą.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Zwracam wam wszystkim honor.
Dzięki, Refix. Wiecie, że są ludzie, którzy w to wierzą? Na Facebooku ktoś wrzucił i tam są ludzie, którzy wierzą w te ustawki. Bo to się wydawało, że po co oni to robią, nie? Że nikt w to nie wierzy. A są ludzie, że wierzą w to. No właśnie na grupkach facebookowych, zwane grażynki. Ej, w ogóle co się stało z Facebookiem, nie? To się stała strasznie boomerska platforma. Taka totalnie boomerska. Szkoda, nie? Kiedyś to tak jak wchodziło, no to... Ale to chyba z każdą platformą tak jest, że najpierw wchodzą młodzi, a później za młodymi idą inni.
Mieliście rację, że nie powinienem sobie dobierać takich dziewczyn, jaką jest Sandra. No, trafiłem na nieodpowiednią kobietę.
Następnie przeprosił i stwierdził, że może dobrze się stało, ponieważ poznał inną kobietę, która jak mu się wydaje jest miłością jego życia. Po tych słowach zaprosił ją przed kamerę i oczywiście pojawiła się Sandra.
Myślę, że to jest partnerka mojego życia, także chcę przedstawić wam tutaj moją dziewczynę.
Następnie Załęcki, już mówiąc poważnie, potwierdził, że była to jedynie ustawka pod zasięgi, na której skorzystali zarówno on, Ferrari, jak i Sandra. A także dodał, że hejterzy jedynie nakręcili całe przedsięwzięcie i dali im zarobić przez ostatnie 3 dni aż 100 tysięcy złotych.
Ferrari poprosił mnie, żebym mu podbił zasięgi. No to Denisek wpadł na pomysł, że Sandrusię wyślę, porobimy lewe afery, takie koperkowe jak teraz. Dzięki wam zarobiliśmy ponad 100 tysięcy złotych w niecałe 3 dni. Piszcie dalej, komentujcie dalej, bo dzięki wam zarabiam kosmiczne pieniądze, o których wy nigdy nie będziecie w życiu zarabiać. Wykorzystaliśmy was, hejterki, nie?
Generalnie
On jest chyba zaburzony, tak mi się wydaje, nie? Że jest zaburzony, Denis. Że to może wynikać z jakichś takich głębokich kompleksów. On ma bardzo parcie, żeby ludzie myśleli, że on jest wybitnym biznesmenem, szalenie inteligentną personą, że to jest wszystko wielka gra i on zarabia na tym kokosy. Oni mieli po 3000 osób na tym kiku. Być może Ferrari zarobił, nie? No bo tam on te reklamuje. Płacą, ale nie też jakieś turbo ogromne pieniądze, jak za takie liczby. Ale no, raczej to nie było 100 tysięcy na łebka, nie? Bo Denis twierdzi, że 100 tysięcy zarobił.
podczas filmu Załęcki kilkukrotnie podkreślił, że szokuje go naiwność hejterów, którzy uwierzyli w to, że akcja ze ślubem była prawdziwa i
Ale w to nikt nie uwierzył.
Sandra przyprawiła mu rogi, dodając, że dzięki takim osobom zarabia on pieniądze.
Wy jesteście chorzy psychicznie. 90% z was w to uwierzyła.
Trzeba przyznać, że o ile być może rzeczywiście cała trójka zarobiła na tym przedsięwzięciu, o tyle z drugiej strony aktualnie chyba mało kto wierzył w jakiekolwiek w cudzysłowie konflikty obu panów. Nie chcemy być zbyt uszczypliwi, ale nie sposób przypomnieć w tym miejscu o wypowiedzi Denisa Załęckiego sprzed około 7 miesięcy,
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Dzięki Imnotanka.
kiedy to opowiadając o kulisach ustawki z Ferrarim na klaucie deklarował, że pierwszy i ostatni raz skusił się na coś takiego i zapewniał, że to się więcej nie powtórzy.
Ala konflikt mój z Ferrari to był jedyny wyjątkowy, gdzie ja dałem się naprawdę zmusić, za dużo powiedziane, że się zgodziłem na to, żeby komuś ubliżać.
A kogoś toleruję i lubię.
Cytując klasyka, źle to się zestarzało. Co na to wszystko Ferrari? Cóż, dość szybko znalazł sobie nową aktorkę w postaci, uwaga, Karoliny Porzucek. Wygląda więc na to, że Amadeusz obrał sobie model biznesowy polegający na zapraszaniu na Maltę popularnych i kontrowersyjnych kobiet, które urozmaicają jego transmisję i przyciągają większą liczbę widzów. Co zapewne bezpośrednio przekłada się na jego zarobki od sponsora, czyli nielegalnego w Polsce, które najprawdopodobniej premiuje wysoką oglądalność.
Ajajajajaj. Tam Nitro gdzieś wrzucał, ile, że Nitro dostał propozycję od tego być może od jakiegoś innego, ale że zareklamowanie tylko że nie wiem przez jaki okres, nie mówi się okres czasu, przez jaki okres miałby reklamować, ale tam coś wspominał o 700 tysiącach złotych. Skoro tyle płacą, to znaczy, że jak widzowie oglądają te reklamy, to jednak gdzieś zaczynają sami grać i wydają takie pieniądze, że tym się to opłaca, nie? No bo wiadomo, jest to 700k za 10-20 streamów, no spore pieniądze, ale no później masz na sumieniu, że prawdopodobnie ktoś i być może jakieś dziecko popadło w hazard, nie? <clears throat> No ale szacunek dla Nitrozyniaka, że się na to nie zdecydował.